Hello, witajcie z naszej przygody w Albanii. Wystartowaliśmy sobie z lotniska w Modlinie. Tutaj leciliśmy Ryanairem. Lot trwał 2 godzinki, nawet chyba niecałe. Noc spędziliśmy, leciliśmy na Korfu, noc spędziliśmy w hostelu. Później małymi kroczkami udaliśmy się w stronę portu. Tutaj była przerwa na śniadanie, które sobie w pobliskim sklepie kupiliśmy i tak na łonie natury postanowiliśmy zjeść to śniadanie. Było bardzo całkiem naprawdę przyjemnie. Tutaj już jest port na Korfu. No i on jakby, na nim spotkaliśmy hop-hopy, czyli te autobusy, którymi można podróżować i postanowiliśmy, że kupimy te bilety. Bilety kosztowały 60 euro na całą rodzinę i dzięki nim zwiedziliśmy naprawdę dużą część miasta. Między innymi tutaj w okolicach Mysiej Wyspy taki piękny widok na lotnisko. O, właśnie to jest ta Mysia Wyspa. Bardzo urokliwe miejsce, naprawdę. I tutaj słuchajcie, jak tak tutaj nad głową właśnie, o, jest takie przejście, nad głową mojego męża było widać. I tam właśnie te samoloty, o, widzicie? Startują i lądują. Zwiedziliśmy również zamek i tą taką starszą część miasta, ale było już tak gorąco, że nie mogliśmy sobie dać rady. Poszliśmy sobie na obiadek. No i później o 16 mieliśmy prom, który nas zabrał do Sarandy. Prom był z tych tańszych, więc płynął ponad 2 godzinki, o jak tutaj widać, nie wszyscy wytrzymali ten czas, bez żadnych większych utrudnień. Tu już dopływamy do Sarandy, jak widać. My już byliśmy w Sarandzie 10 lat temu i teraz chcieliśmy bardzo zobaczyć, jak ona się zmieniła. Naprawdę, słuchajcie, mieliśmy bardzo, bardzo dobre wspomnienia z tego miasta. Tutaj właśnie już wychodzimy z promu i szykuje się jedna odprawa. I proszę bardzo, już jesteśmy w naszym hotelu. Hotel się nazywał Bahamas. On jest zlokalizowany między Sarandą a Korfu, a Boże, tfu, przepraszam, a Ksamilem. Ma taki przepiękny widok i prywatną część plaży. I to jest bardzo ważne, ponieważ słuchajcie, w większości plaż w Sarandzie i w Ksamilu są płatne. W sensie może nie sama plaża, ale tam są plaże kamieniste, więc ciężko leżeć na kamieniach. Tutaj przy naszej plaży jest taka wspaniała restauracja, bardzo polecamy, bar taki na górze.
Z pysznym jedzeniem. Fale, słuchajcie, niesamowite. Woda cieplutka i czyściutka. Naprawdę jesteśmy pełni podziwu. Basen był świetny, ponieważ tutaj część była dla dzieci ta na górze, a na dole dużo głębsza i dziewczyny mogły sobie eksperymentować. No i zobaczcie, jaki widok oczywiście był z tego basenu. No moim zdaniem za takie pieniążki, a bardzo mało zapłaciliśmy. I jeszcze zobaczcie, kogo mogliśmy zobaczyć. Żółwie chodziły po naszym tutaj terenie hotelowym, więc wspaniale. Gdy wyszliśmy z hotelu, zobaczyliśmy pierwsze bunkry. No i niestety tę taką mniej turystyczną część Albanii, bo dużo takich miejsc zniszczonych, niedopracowanych. Znaleźliśmy również super, o właśnie, Ali Restaurant, gdzie naprawdę bardzo dobrze mogliśmy zjeść. Często się tam gościliśmy i było bardzo, bardzo pysznie. Jedliśmy tam owoce morza, ryby i tutaj nie będzie chyba widać, ale modliszki były sobie na tym drzewku. Tu jeszcze jeden zdjęcie z naszego hotelu i kolejny gość hotelowy. Ciekawe, ilu ich tam było jeszcze. Później postanowiliśmy chyba jeszcze coś zjeść i wyruszyć do Sarandy. Właśnie. Pojechaliśmy, słuchajcie, autobusem do Sarandy za 2 euro na naszą całą rodzinę, ponieważ w tamtym rejonie dzieci za autobus nie płacą, więc po 1 euro wsiadacie.
You melt the ice behind my stone cold eyes.
Co ciekawe, nie szukajcie za bardzo przystanków, przystanki są tam, gdzie stoicie na trasie.
I turn to ashes, but only just sometimes.
Autobusy są... O, kolejny, słuchajcie, bunkier tutaj się pojawił.
Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized.
I sobie siedzieliśmy i właśnie zwiedzaliśmy. Postanowiliśmy również skorzystać z plaży tutejszej.
You call me crazy now, but you don't understand.
Były stragany, takie czapeczki tradycyjne, regionalne, tak tutaj z Albanii.
I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame.
Zobaczcie, trochę się różni jednak ta Albania, ona, ja nie wiem, czy oni do końca chcieli dodać do tego do naszej Unii Europejskiej, bo już wtedy pewne rzeczy by się ukróciły, myślę.
I'm the TNT, but you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain.
Tutaj takie wspaniałe chyba juki.
Feel the fire, heat that melts us down again.
No i znowu stragany i stragany i przecież trzeba było chodzić i proszę bardzo, takie piękne torebeczki sobie zakupić na takich straganach i skosztować kukurydzy, czy nie jest tak dobra jak w Polsce i nie była tak dobra jak w Polsce.
Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain.
Potem wyszliśmy na wesołe miasteczko, gdzie takim wielkim młynem oglądaliśmy widok z samej góry.
Fire.
No i ta Saranda z góry równie piękna, prawda? Zobaczcie.
Fire. I know some days with you it's paradise, but now you spin me in a web with all your lies.
Naprawdę <clears throat> było warto. Potem sobie wracaliśmy, poszliśmy na spacer, już nie pamiętam, ale zobaczcie, no tak jednak wyglądają te przedmieścia Albanii.
Want you to feel the way I Inside, I'm reaching out for help, you got me in a riptide.
No takie trochę zrujnowane.
You call me crazy now, but you don't understand.
Tutaj jesteśmy sobie
I'm calling out to you. Can you hear a thing?
znów w okolicach naszego hotelu i idziemy.
'Cause you lit the match that ignites the flame.
Gdzie my idziemy? My chyba jedziemy do Ksamilu, tak.
I'm the TNT, but you're the spark to blame.
Tego dnia się wybraliśmy do Ksamilu. Tutaj piękne owoce, figi, słuchajcie, śliwki,
And it's fire, burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again.
a nawet granaty rosną tu na drzewach. Tylko granaty były w tym czasie jeszcze niedojrzałe, ale jak najbardziej tutaj dużo ludzi na skuterkach.
Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain.
No i te termy. Termy na dachu to taki bardzo częsty widok w tamtych rejonach Europy.
Fire.
Albańczycy bardzo też kochają Mercedesy, więc nie zdziwcie się, jak bardzo dużo Mercedesów będziecie tam widzieć.
Fire.
Dużo też jest takich opuszczonych budynków, jakby rozpoczęte były budowy, ale one się nie skończyły, albo się toczą bardzo, bardzo długo, ponieważ okazuje się, że jest tak ciepło w ciągu dnia.
Be the wind to change my fate. Yeah, please just blow this flame away. And I hold on for rainy days.
Widzieliśmy nieraz robotników, którzy zaczynali pracę już po zachodzie słońca i wcale się nie dziwię, bo naprawdę było ciepło.
It feels like a decade, just please come and save me.
Zobaczcie.
And it's fire, burning holes inside my brain.
No, tu na przykład mamy sobie chyba taki posesję zwierzątek.
Feel the fire, heat that melts us down again.
Te drzwi takie <laughs> wyburzone z części muru.
Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame.
No, słuchajcie, do takich widoków trzeba się po prostu przemieszczać.
And it's fire, burning holes inside my brain.
To są te figi, o których mówiłam. Tutaj też kosztowałam, naprawdę pyszne. No, figę trzeba lubić, no ale ja lubię, więc dla mnie naprawdę można było sobie pojeść takie piękne kable. Zobaczcie, czy wyobrażacie sobie, że w Polsce tak są puszczone kable na naszych słupach z prądem? No chyba nie. Dużo kaktusów, dużo innej roślinności, dla znajomitego tamtego obszaru. No i jesteśmy już w Ksamilu. I do Ksamilu też dojechaliśmy autobusem za 2 euro. Więc jak będziecie mieli ochotę, to w autobus i zobaczycie dużo więcej przecież niż jak dojedziecie taksówką. I też poczujecie, bo często te autobusy są przepełnione, szczególnie właśnie w takim okresie wakacyjnym. Ksamil od razu rzucił się takimi pewnymi cechami. Po pierwsze, mnóstwo ludzi, mnóstwo ludzi. Oczywiście to jest wszystko przygotowane, bardzo ładnie to wygląda z zewnątrz, ale jest taki tłok, że powiem Wam szczerze, pojechaliśmy do tego Ksamilu, chcieliśmy zobaczyć, jak to będzie wyglądać, ale ja nie wiem, czy to jest miejsce dla mnie do powtórzenia.
You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised.
Przede wszystkim zawiodłam się na podłożu.
It's not my fault when we end up capsized.
To wygląda, przez internet wyglądało to zawsze jak piasek, a to jest takie kruszywo.
You call me crazy now, but you don't understand.
Oczywiście piasek to jest Malutkie kamienie oczywiście, ja to wiem, ale to jest takie rozbite sztuczne kruszywo, które w ogóle nie jest przyjemne dla nogi.
I'm
No i tu mamy mnóstwo leżaczków pod pięknymi, słomianymi palmami, nie tylko, bo później są też, zobaczcie, bawełniane. Piękna woda. Oczywiście równie ciepła, bo my mieliśmy ten hotel 4 km od, no może z 6, od tego Ksamilu i mieliśmy taką samą temperaturę wody i podobny kolor. No ale zobaczcie, tak właśnie wygląda Ksamil od tej strony takiej mocno turystycznej. Przeszliśmy sobie przez kilka plaż i w końcu wybraliśmy taką, wydawało nam się mniej zatłoczoną, ale też zobaczycie zaraz, że była super pełna. Bardzo dużo ludzi tam było. No i te leżaki wszystkie płatne, nie było możliwości przy każdej plaży, przy każdej skwerku.
I know some days with you it's paradise, but now you spin me in a web with all your lies.
No może pewnie jakby tak dalej poszukał, to by znalazł jakąś bezpłatną, ale nasze dzieci już chciały do wody.
Want you to feel the way I feel inside.
Po prostu poddaliśmy się chyba przy trzecim wejściu do tej plaży.
I'm reaching out for help, you got me in a riptide.
No słuchajcie, nie ma co mówić.
You call me crazy now, but you don't understand.
Widok piękny. Na pewno robi wrażenie.
I'm calling out to you. Can you hear a thing?
Te poustawiane właśnie parasole, leżaki, te łóżka na wodzie.
'Cause you lit the match that ignites the flame.
Tylko że żeby tam na takim łóżku sobie poleżeć, to jest kwestia
I'm the TNT, but you're the spark to blame. And it's fire burning holes inside my brain.
kilkudziesięciu euro. Za nasz leżak w ostatniej jej linii przy brzegu zapłaciliśmy 25 euro za cały dzień.
Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame.
Tak i tutaj
And it's fire burning holes inside my brain.
nie było niczym specjalne, chociaż te parasole były takie ładnie, o, tutaj <laughs> widać, parasole były takie ładnie materiałowe, no ale to nie do końca chyba o to chodzi. Były też takie do skakania używane wejścia, bo to chyba raczej nie do końca jest bezpieczne.
Be the wind to change my fate.
No ale sobie można było tutaj właśnie przyjść i poskakać
Yeah, please just blow this flame away. And I hold on for rainy days.
z takich wejść. My oczywiście musieliśmy skorzystać, ponieważ zakupiliśmy maski specjalne do nurkowania z zakrytymi nosami, więc jak najbardziej.
It feels like a decade, just please come and save me. And it's fire burning holes inside my brain.
O, proszę bardzo, i tatuś skoczył.
Feel the fire, heat that melts us down again.
Zaraz skoczy córeczka.
Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame.
Gdzieś tu się jeszcze... O, no, proszę bardzo. I tam
And it's fire burning holes inside my brain.
woda, słuchajcie, jak te 30 stopni jest w całym tym obszarze, więc no wspaniała do kąpania, słona, dużo rybek, roślinności raczej nie ma, no bo to jest sztucznie wszystko zrobione. Tak to sobie wygląda od tej strony. No, proszę bardzo, tu cała ekipa idzie ponurkować.
skakać. Powiem Wam nawet, że zobaczcie, tutaj jakieś takie trawki pływają w tej okolicy, no bo woda jest dużo bardziej zmącona niż przy naszym hotelu, ponieważ no jakby nie było ludzi i natłok, i te łódki, i rowerki wodne, i kajaki, którymi można było przepłynąć sobie, i motorówki na tą wyspę, na te kilka wysepek, bo tam są takie malutkie wysepki przy tym Ksamilu, powoduje, że mąci się ta woda. I nie jest ona tak krystalicznie czysta, jak w kawałek obok w innym obszarze. Dlatego dla mnie, powiem szczerze, Ksamil nie jest do powtórzenia.
You melt the ice behind my stone cold eyes.
Może w jakimś innym okresie, może jak nie byłoby tylu ludzi, byłabym bardziej nim zainteresowana.
I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised.
Widok fajny, widzieliśmy, zobaczyliśmy, ale jednak my wolimy miejsca, w których nie będzie aż tylu turystów, bo ciężko się funkcjonuje.
It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand.
No nawet tutaj jak pływaliśmy sobie na tej małej plaży, no to przecież prawie żeśmy się ocierali o innych ludzi.
I'm calling out to you. Can you hear a thing?
Później poszliśmy na obiad z takim pięknym widokiem
'Cause you lit the match that ignites the flame.
w takiej restauracji nad samą tą plażą w zasadzie można powiedzieć.
I'm the TNT, but you're the spark to blame.
Były miłe momenty, tutaj pyszne drineczki i naprawdę, no zobaczcie sami, wrażenie jest dość duże.
And it's fire, burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame.
Ta woda jest taki piękny, ma kolor, ta roślinność, no na pewno, słuchajcie, warte zobaczenia i przekonania się chyba na własne oczy, czy mamy ochotę w takich miejscach odpoczywać, czy nie, czy potrafimy.
And it's fire, burning holes inside my brain.
I tu już powrót z plaży do domu, jeszcze jakieś lody. A że temperatura osiągała prawie 40 stopni, no to przecież musieliśmy robić kilka przerw. I tutaj chciałam Wam chyba pokazać jeszcze, jak chłopiec pracował i sprzedawał te owoce, ale chyba go nie...
I know some days with you it's paradise, but now you spin me in a web with all your lies.
Ojej, to moje dziecko straciło zęba, jeszcze tak na pamiątkę nagraliśmy.
Want you to feel the way I feel inside.
Tak. I nasza knajpa z ulubionym ciastem, czyli trilecze.
I'm reaching out for help, you got me in a riptide.
Powrót do hotelu, zachód słońca.
You call me crazy now, but you don't understand.
Zobaczcie, jak pięknie jest tutaj na naszej tej plaży. No i kolejny dzień plażowania już w naszej właśnie miejscu, ale ponieważ to była niedziela, no to zobaczcie, też mnóstwo ludzi w tym hotelu się pojawiło.
I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame. I'm the TNT, but you're the spark to blame.
Mimo że plaża była dość duża, ale zobaczcie, jaka woda jest wspaniała.
And it's fire, burning holes inside my brain.
Przeszliśmy się na taki klif, żeby sobie jeszcze zrobić zdjęcie i tu jest właśnie plaża i nasz hotel.
Feel the fire, heat that melts us down again.
Bawiliśmy się kamieńczykami, poszliśmy na zachód słońca, oczywiście jeszcze trenowaliśmy pływanie, co okazało się, słuchajcie, strzałem w dziesiątkę, bo ten głębszy basen wywarł przymus, można powiedzieć, na naszych dzieciach i był taką dużą zachętą do tego, żeby się nauczyć pływać.
Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain.
I proszę bardzo, kilka dni w takim basenie i już dzieci się dużo bardziej swobodnie czują podczas pływania, co bardzo mnie cieszy, ponieważ my lubimy podróżować i potrzebujemy, żeby dzieci potrafiły pływać, no bo w każdym miejscu jest to jakaś zawsze atrakcja i rodzic jest trochę bardziej bezpieczny i czuje się bezpiecznie, że to dziecko, spokojnie chciałam powiedzieć, że to dziecko jest właśnie bezpieczne. W niedzielę postanowiliśmy się pięknie ubrać, jak widać, prawie albańsko, na bialutko i pójść na spacer do Sarandy. I znaczy pójść na spacer, przejechać się oczywiście do Sarandy i zobaczyć, jak wygląda ta niedziela w Sarandzie. Poszliśmy sobie na obiadek do fajnej knajpki z albańskim jedzeniem i pojechaliśmy na zamek Lekursi, z którego my już byliśmy na nim 10 lat temu, ale nasze dzieci nie. I zobaczcie, jakie są widoki na piękne albańskie góry. To jest naprawdę niesamowite. Ten zamek różni się od tych zamków, które były u nas w Polsce. On nie jest tak obwarowany. To są takie właśnie południowe zamki, które bardzo przede wszystkim można z nich wspaniałe widoki zobaczyć. Zobaczcie tutaj Saranda, zachód słońca, bo tak chcieliśmy się właśnie wstrzelić. Można tam skorzystać z restauracji, są bar, drinki, jest pizzeria nawet. Można sobie zjeść pizzę w takim otoczeniu i wcale te ceny nie są jakieś dramatycznie duże, gdyby ktoś się interesował. No ale ten widok tutaj z tej góry naprawdę robił niesamowite wrażenie. On jest absolutnie do powtórzenia, a wejście na ten zamek jest totalnie bezpłatne. Tylko tyle, że musicie tam albo się wdrapać, co w upale jest ciężkie, a jeszcze z dziećmi wręcz niemożliwe, albo wjechać taksówką. Od nas taksówkarz wziął 1500 leków, więc sami ocencie, czy to dużo, czy to mało. Tu stąd nawet widać było nasz hotel i tam w oddali jest wyspa Korfu i można było sobie tak przychillować. Zobaczcie, takie pufki były, dywaniczki. Naprawdę było pięknie. Urokliwe miejsce do polecenia, do powtórzenia, jeśli ktoś lubi takie miejsca zwiedzać. Dość sporo było ludzi, to prawda, no ale to była niedziela po południu, wieczór już prawie, więc myślę, że to też spowodowało, że tych ludzi było troszkę więcej.
O, i jeszcze tutaj ostatni widok na, jak już słoneczko zaszło, tutaj zaczęły nawet, słuchajcie, być kolacje i sklepik z pamiątkami oraz zespół taki lokalny, albański, więc my już nie czekaliśmy do późna, bo następnego dnia mieliśmy już wyjeżdżać <clears throat> i nie zobaczyliśmy do końca tego występu, tylko kawałeczek. Ale my już byliśmy na takim wieczorze albańskim, więc wiedzieliśmy, jak to wygląda. Kolejna jeszcze tutaj wieżyczka i ostatnie zdjęcia. Ostatnie zdjęcia z Albanii. Bardzo serdecznie pozdrawiam.